Dzień dobry. Od kiedy mam drona, czyli od trzech dni, nie ma dnia, żeby nie wiało albo nie padało. A dzisiaj wieje i pada naraz. Niestety przeciwności losu, z którymi ciężko jest polemizować. No cóż, taka też pora roku. Ja nie wiem, czy to jest halny, czy co to jest. Moim zdaniem to jest coś a la halny. Kiedyś, gdy studiowałem, nawet pamiętałem, jak tworzy się halny. Teraz pamiętam tylko tyle, że dzieje się to w Tatrach. Pewnie jakieś masy zimnego powietrza szybko się ocieplają, albo odwrotnie. W każdym razie utrudnia mi to moje ostatnie ulubione hobby, czyli wznoszenie się kwadrokopterem na rozmaite wysokości w powietrzu. Z warzywniaka niesiemy taką oto siatę pyszności. Nie ma lepszego żarcia na świecie niż warzywa. Najlepsze ujęcia są z wysoka jednak. Ale on no, jest zawietrznie ostatnio. Jak na złość, oczywiście, kiedy musi wiać? No, teraz. Cały rok nie wiało. Teraz jak nad morzem nagle.
Dobra, wspaniałe to jest, wspaniałe.
Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca i widzimy się jutro. Pozdro.